Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No powiem Wam jedno, materiał ten nagrywam trochę na ostatnią chwilę, jest godzina trzynasta piętnaście. Jeszcze dzisiaj będę chciał go wrzucić z tego względu, że od jutra, to jest od czternastego marca, wchodzą bardzo ważne przepisy w życie dotyczące konfiskaty samochodu za jazdę na podwójnym gazie. Nie ukrywam, prze-, przepis dosyć mocno kontrowersyjny, bo już nieraz na ten temat wypowiadałem się w swoich mediach i tak widzę, że jesteście podzieleni. Jedni uważają, tak, super, dobrze, trzeba konfiskować, to może być jedyna opcja do tego, żeby pijany nie wsiadał za kierownicę, a drudzy mówią wręcz odwrotnie. W Polsce to dozwolona ilość alkoholu powinno być zero przecinek pięć czy zero przecinek osiem, jak w innych krajach unijnych zero przecinek dwa do zero przecinek dwa to jest stanowczo za mało. Podzielcie się w komentarzach, jak wy uważacie, będzie to na pewno też ciekawa statystyka w tym wszystkim. Ja nie ukrywam, osobiście jestem dosyć radykalny w tym temacie, ale to może dlatego, że po prostu mój wujo zginął w wypadku potrącony przez pijanego kierowcę. Ale dobra, przejdźmy do tego, bo w sumie wszystko było powiedziane. Ja już raz w jednym materiale dokładnie wam wyjaśniłem, co się będzie zmieniało od czternastego marca. No i bum. Dzisiaj wywiad w Radiu Z wiceministra sprawiedliwości, pana Myrchy, który mówi wyraźnie, że owszem, od jutra te przepisy wchodzą w życie, ale one nie będą do końca funkcjonalne z tego względu, że brakuje przepisów wykonawczych, bo jako nowa władza mieli zdecydowanie za mało czasu na to, żeby wprowadzić przepisy wykonawcze, żeby państwo polskie stało się największym komisem samochodów używanych w Polsce, a po drugie część z tych przepisów może okazać się, że była niekonstytucyjna i należy je doprecyzować. I zaraz Wam wyjaśnię, co dokładnie ma się zmieniać, jaki jest plan na te zmiany, bo konfiskata nie będzie obligatoryjna, ale jeszcze moment dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi. No ubezpieczenia nie chronią od jazdy na podwójnym gazie, ale jeżeli w niedługim czasie, drogi widzu, kończy Ci się ubezpieczenie komunikacyjne, możesz wejść sobie w link, który masz w opisie tego filmu, przejść sobie na stronę mubi i tam przekalkulować i poszukać sobie najbardziej optymalnego ubezpieczenia dla swojego samochodu. Jeden będzie szukał najtańszego, drugi najbardziej rozbudowanego o opcji, ale w najlepszej cenie, a korzystając z linku, który masz w opisie tego filmu, otrzymasz jeszcze dodatkowo zwrot w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie takiego ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które trafiają na Twoje konto, tak w gwoli przypomnienia. Dobra, idziemy do tematu. Dobra, to zacznijmy od samego początku, co wchodzi jutro w życie. W sumie to musimy cofnąć się do siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo to właśnie wtedy zostaliśmy poinformowani o tym, jak będą wyglądały te przepisy wykonawcze i w jakiej formie wejdą one w życie. Czyli osoba będzie miała zabór samochodu w zamian za to, jeżeli podczas jazdy autem, bo myślała, że na głównych nie stoją, ale jednak stali, będzie miała więcej jak półtora promila alkoholu. Druga sytuacja, jeżeli taka sama osoba na przykład będzie miała powyżej pół promila alkoholu, ale spowoduje wypadek. Bądź trzecia sytuacja, jeżeli będzie to recydywa. W sumie to też jest czwarta sytuacja. Co w sytuacji, jeżeli ktoś jedzie samochodem i ma bądź wypadek powyżej pół promila, bądź ma półtora promila i więcej, ale auto nie jest jego własnością. No i wtedy mówiło się o tym, że ma nastąpić no już nie tyle zabór mienia, no bo nie można mu zabrać auta, które nie jest jego własnością, co najwyżej równowartość tego pojazdu, która będzie szacowana na podstawie polisu Ubezpieczeniowej, bądź jeżeli auto nie posiada takowej polisy ubezpieczeniowej, będzie powoływany rzeczoznawca, który oszacuje wartość pojazdu i wtedy trzeba będzie taką kwotę zapłacić. No i w sumie kolejna sytuacja, co jeżeli na przykład jedzie mąż z żoną, wracają z imprezy, no i męża zatrzymali, no i mówią mu, wie pan, bo będziemy panu to auto konfiskować, bo ma pan powyżej półtora promila. On mówi, no ale moment, ja z żoną nie mam intercyzy, co za tym idzie, auto jest naszą wspólną własnością, więc no możecie pół auta sobie co najwyżej wziąć. Oczywiście są to sytuacje niezwykle zawiłe, tym bardziej dodatkowo mówi się jeszcze o tym, że sama konfiskata to jest jedno, a drugie to piętnaście punktów karnych, a trzecie to kwota finansowa od pięciu do sześćdziesięciu tysięcy, którą należałoby zapłacić jako nawiązkę na fundusz pokrzywdzonych. No i właśnie dzisiaj minister szerzej w tym temacie się wypowiadał, że po prostu brakuje przepisów wykonawczych, tej całej mocy sprawczej, jakby ta machina miała funkcjonować, tym bardziej, że część przepisów jest niekonstytucyjnych, co mogłoby powodować, że Skarb Państwa będzie narażony na bardzo duże straty, a po drugie państwo też nie jest do końca zainteresowane tym, żeby każdemu obligatoryjnie sędzia w terminie siedmiu dni odbierał samochód jako własność, no bo zwróćcie sytuację chociażby taką, że ktoś jedzie samochodem wartości trzystu złotych. Czy ten zabór tego samochodu będzie dla niego jakąś karą? No w sumie nie do końca. No też były sytuacje w tych przepisach wyjaśniane, że na przykład no nie nastąpi zabór również w sytuacji, jeżeli na przykład auto w momencie zdarzenia będzie uszkodzone zbyt mocno i jego wartość będzie niedoszacowana i wtedy należałoby e, równowartość samochodu również zabrać. Co za tym idzie, w myśl nowych przepisów minister poinformował, że w ciągu najbliższych kilku miesięcy, prawdopodobnie mówi się o funkcjonalnym wejściu w życie między wrześniem a październikiem, mają pojawić się zmiany. Sędziowie nie będą obligatoryjnie jakby zmuszani do tego, żeby zabierać pojazd, bo może być to z jednego punktu bezsensowne, tak jak już chociażby wspomniany ten przypadek taniego auta. Z drugiej strony sędziowie mogą e, również żądać e, równowartości pojazdu w zamian za to auto, jeżeli uznają to na przykład za słuszne. Z trzeciej strony mogą uznać, że na przykład kara pozbawienia kogoś samochodu będzie zbyt bardzo radykalna, czyli chcą ten przepis wypośrodkować, a z czwartej strony to, co już o czymś kiedyś nawet wam wcześniej mówiłem, co z sytuacją, jeżeli na przykład sytuacja prawna samochodu jest bardziej niż skomplikowana. Więc w najbliższym czasie te przepisy mają zostać zmodyfikowane, co za tym idzie. Na chwilę obecną mówi się owszem o tym, że one od jutra wchodzą w życie, ale one nie do końca w pełni będą funkcjonalne, więc na chwilę obecną z tego co wiadomo i z tego co dzisiaj minister wyjaśnił, raczej ciężko będzie się spodziewać, żeby ktoś jutro czy pojutrze zarekwirował samochód. Nie ukrywam, zapewne właściciele komisów trochę płaczą, bo zwróćcie uwagę na jedno, prosta statystyka. W zeszłym roku zatrzymano kierowców za jazdę na podwójnym gazie w ilości dziewięćdziesięciu trzech tysięcy. Tutaj mówimy o osobach od zero przecinek dwa promila w górę, więc przyjmijmy, że tych, którzy spowodowali wypadek powyżej pół promila, bądź tych, którzy mieli powyżej półtora promila z tych dziewięćdziesięciu trzech tysięcy, niech będzie chociażby pięć tysięcy. Naprawdę liczę bardzo skromnie.
to to jest jednak niezły komis. Państwo by zrobiło sobie niezły komis z tego wszystkiego. W założeniach było to, że auto podczas pierwszej licytacji ma być wystawiane za siedemdziesiąt pięć procent swojej wartości, a jeżeli się nie sprzeda, to w drugiej licytacji ma być wystawiane z ceną minimalną na poziomie pięćdziesiąt procent. I nie ukrywajmy, przy obecnym rynku samochodów używanych, który no ma status związku dość skomplikowany, okazywałoby się to, że mocno by to wzruszyło rynek samochodów używanych, bo uważam, że w sporej części podczas tych licytacji komisy by przyjeżdżały i po pięć, dziesięć czy piętnaście samochodów brały jednorazowo. Aczkolwiek jeżeli z tyłu głowy mamy to, że państwo mogłoby mieć problemy związane z niezgodnością z konstytucją i gdyby jeden, drugi, trzeci, czwarty wyrok zapadł, gdyby po kolei wszyscy szli do sądu względem tego, że auto im zostało zabrane, że ktoś będzie udowadniał, że to jest bardzo duża strata dla niego i państwo miało oprócz tego, że musi magazynować ten samochód, w jakiś sposób go przygotować do sprzedaży, musi być rzeczoznawca, a w międzyczasie ma zapłacić jeszcze odszkodowanie, no byłoby to dosyć dziwne. Nie ukrywam, przyglądam się z ciekawością zmianom w tych przepisach. Uważam, że z jednej strony jest to dobre, że ta konfiskata nie będzie obligatoryjna, bo to działa w dwie strony. Z jednej strony może być zbyt radykalna, z drugiej strony może być zbyt lekka, bo jakiś prezes firmy, który ma trzydzieści pięć swoich samochodów, akurat jedzie samochodem służbowym jakimś tam najtańszym, on mówi, dobra, bierzcie to sobie, nawet, nawet lepiej, nie trzeba będzie złomować. Różnie można na to patrzeć. Jeszcze raz Was proszę o to, podzielcie się w komentarzach, co Wy jakby na ten temat konkretnie myślicie. Czy ta konfiskata wpłynie na to, że tych kierowców jadących na tak zwanym podwójnym gazie będzie mniej? Czy to nic nie zmieni? Czy może trzeba było, nie wiem, alkoloki wszystkim poinstalować? Bo sytuacja wydaje mi się, że jest złożona, tym bardziej no my mamy te wschodnie ulubione akcenty w postaci picia wysokoprocentowych trunków i chyba może, chciałem powiedzieć dobrze, może nie, nie, nie w tym kierunku, ale to chyba nieźle co niektórych Polaków konserwuje. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!